Iran to starożytny kraj, spadkobierca Wielkiej Persji, pełen tajemnic, tradycji i niespodzianek, które pozostawią każdego bez słowa. Od perskich dywanów wartych miliony po zasady, które wydają się pochodzić z innej epoki, to miejsce skrywa sekrety, o których mało kto wie. Chcesz przykładu? Czy wiesz, że w Iranie możesz wziąć ślub na godzinę, pojechać na miesiąc miodowy, a gdy czas się skończy, małżeństwo po prostu znika? Bez rozwodów, bez biurokracji, bez komplikacji, a to dopiero początek. Właśnie dlatego Bailou Mundo zabierze cię dziś do tego zagadkowego kraju i ujawni kilka interesujących faktów, w które nie uwierzysz. Numer 1. Lokalizacja i dane geograficzne. Bądźmy szczerzy. Gdybym dał ci mapę, czy wiedziałbyś dokładnie, gdzie leży Iran? Jeśli odpowiedź brzmi, szczerze mówiąc, nie jestem pewien, to w porządku. To częstsze, niż się wydaje. Iran znajduje się w południowo-zachodniej Azji, między Morzem Kaspijskim, Zatoką Perską i Zatoką Omańską, łącząc strategiczne terytoria. Graniczy z 7 krajami, w tym Irakiem, Turcją, Armenią, Azerbejdżanem, Turkmenistanem, Afganistanem i Pakistanem. Z powierzchnią ponad 1,6 miliona kilometrów kwadratowych jest drugim co do wielkości krajem na Bliskim Wschodzie, ustępując jedynie Arabii Saudyjskiej. A jeśli myślisz, że to po prostu bezkresna pustynia, wiedz, że Iran ma o wiele więcej niż piasek. Większość terytorium jest sucha i półsucha, ale to nie znaczy, że wszystko jest ogromem wydm. Na północy pasmo górskie Alborz jest domem góry Damewand, nieaktywnego wulkanu o wysokości ponad 5600 metrów. I spójrz na to, Iran ma nawet ośrodki narciarskie, takie jak Gizim i Szemszak, gdzie śnieg jest gwarantowany. Innymi słowy, podczas gdy niektóre krajobrazy wyglądają, jakby wyszły prosto z Tysiąca i jednej nocy, inne przypominają europejskie ośrodki narciarskie. Stolica, Teheran, znajduje się na północy, otoczona górami. Mieszka tam ponad 8 milionów ludzi i jeśli jest jedno słowo, które definiuje to miasto, to jest to chaos. Numer 2. Historia. Ten kraj jest bezpośrednim spadkobiercą starożytnej Persji, cywilizacji, która sięga tysięcy lat przed Chrystusem. W rzeczywistości do 1935 roku kraj ten oficjalnie nazywał się Persją na Zachodzie, a dopiero później przyjął Iran jako swoją międzynarodową nazwę. A jeśli nie wiesz, jak ważni są Persowie dzisiaj, powinieneś wiedzieć, że byli pionierami w systemach pocztowych, administracji publicznej i budowie dróg, aby zjednoczyć swoje rozległe regiony. Przez stulecia terytorium było najeżdżane przez Arabów, Turków i Mongołów, wchłaniając ich wpływy kulturowe. W średniowieczu i czasach nowożytnych pojawiły się dynastie, które autonomicznie zreorganizowały kraj, kształtując kulturę, język perski i tradycje, które w dużej mierze przetrwały do dziś. Ale nie sposób mówić o współczesnym Iranie bez wspomnienia rewolucji islamskiej z 1979 roku.
Pod przewodnictwem ajatollaha Chomeiniego rewolucja ta obaliła monarchię szacha Rezi Pahlawiego i ustanowiła Republikę Islamską. To właśnie stamtąd wywodzi się wiele surowych zasad kraju, zwłaszcza dotyczących ubioru kobiet, spożycia alkoholu i wolności słowa. Jednocześnie ta zmiana polityczna wpędziła Iran w konflikt z państwami zachodnimi, co zaowocowało sankcjami międzynarodowymi, izolacją ekonomiczną i reputacją często kojarzoną z zamkniętym i konserwatywnym reżimem. Jednak jeśli spodziewasz się znaleźć miejsce zatrzymane w czasie, możesz być zaskoczony, widząc duże, nowoczesne miasta, centra handlowe, młodych ludzi połączonych z mediami społecznościowymi, nawet jeśli są one oficjalnie cenzurowane, oraz pragnienie zmiany obecne w nowym pokoleniu. Numer 3. Ludność i język. Mając ponad 80 milionów mieszkańców, co czyni go jednym z najludniejszych krajów na Bliskim Wschodzie, kraj ten jest prawdziwym tygłem etniczności i kultur. Większość populacji stanowią Persowie, ale są też Kurdowie, Azerowie, Arabowie, Beludżowie i kilka innych mniejszości, z których każda ma własne zwyczaje i dialekty. A jeśli chodzi o język, w Iranie mówi się po persku lub persku, jak go nazywają. Chociaż jest to język indoeuropejski, używa alfabetu opartego na arabskim. Więc jeśli spojrzysz na tekst irański, możesz pomyśleć, że to arabski, ale języki są bardzo różne. To jak porównywanie brazylijskiego portugalskiego i portugalskiego z Portugalii. Są podobieństwa, ale to nie to samo. Teraz, jeśli chodzi o religię, Iran ma ważną różnicę. Numer 4. Religia i wierzenia. W przeciwieństwie do wielu krajów arabskich, w których dominuje islam sunnicki, w Iranie około 90% populacji wyznaje islam szyicki. A ten podział między sunnitami i szyitami wynika z waśni, która rozpoczęła się wkrótce po śmierci proroka Mahometa i nigdy się nie zakończyła. Szyici wierzą, że prawowitym następcą powinien być Ali, zięć i kuzyn proroka. Sunnici twierdzą, że następca powinien zostać wybrany przez społeczność islamską. I do dziś podział ten ma ogromny wpływ na politykę Bliskiego Wschodu. Ale jeśli jest coś, z czym nikt się nie zgadza, to jest to życzliwość Irańczyków. Czy słyszałeś kiedyś o tarofie? Numer 5. Tarof, przesadna uprzejmość. Jeśli kiedykolwiek odwiedzisz Iran, przygotuj się na grę towarzyską, która może cię całkowicie zdezorientować. Wyobraź sobie, że próbujesz zapłacić za coś, a sprzedawca mówi, nie ma mowy, proszę, to prezent. Więc odmawiasz. On nalega. Ty znowu odmawiasz. On nalega jeszcze raz. Witamy w świecie tarof. Tarof to perski kodeks grzecznościowy, który zamienia oferty i odmowy w rodzaj tańca towarzyskiego. Oto jak to działa. Ci, którzy oferują, okazują pokorę i szacunek. A ci, którzy odmawiają, robią to, aby uniknąć wrażenia, że wykorzystują. Ale jest jeden szczegół. Odmowa musi nastąpić co najmniej 3 razy.
To mniej więcej tak, jak wtedy, gdy ktoś oferuje ci czekoladę. Każdy wie, że ta oferta to po prostu uprzejmość, ponieważ osoba ją oferująca i tak nie chce się nią dzielić. Teraz, w tarofie, osoba będzie nalegać 3 razy i dopiero po trzeciej odmowie zje czekoladę sama, bez żadnego poczucia winy. I nie dotyczy to tylko płacenia rachunków. Tarof zdarza się w przypadku zaproszeń na kolację, przejazdów, a nawet prezentów. Wielu turystów daje się nabrać na ten żart, myśląc, że dostają coś za darmo, podczas gdy w rzeczywistości sprzedawca był po prostu uprzejmy i czekał, aż osoba będzie nalegać na zapłatę. Jesteś zdezorientowany? To normalne. Ale w Iranie ten akt nie jest fałszywy. Wręcz przeciwnie, jest to oznaka wyrafinowania i empatii. Jeśli jest coś, czego nie można pominąć, gdy mówimy o Iranie, to jest to dobre jedzenie. A jeśli myślisz, że kuchnia irańska ogranicza się do ryżu i jagnięciny, czas zaktualizować tę koncepcję. Kuchnia irańska to prawdziwa tęcza smaków, pełna aromatycznych potraw, przypraw, świeżych ziół i mnóstwa szafranu. W rzeczywistości ta bardzo droga przyprawa, znana jako czerwone złoto, ma swój dom. Iran jest po prostu największym producentem na świecie. A jeśli chodzi o typowe dania, jest wiele gwiazd irańskiej kuchni. Jest czelow kebab, aromatyczne danie z ryżu podawane z szaszłykami z jagnięciny lub kurczaka, i słynny fesenian, słodko-kwaśny gulasz z orzechami włoskimi i syropem z granatów, którego po prostu nie da się zapomnieć. A jeśli jesteś łasuchem, irańskie desery są same w sobie spektaklem. Pistacje, woda różana i kardamon to powszechne składniki słodyczy, które wyglądają, jakby pochodziły prosto z królewskiego bankietu. Zanim zaczniesz wyobrażać sobie irańską kolację z winem, piwem lub jakimkolwiek innym alkoholem, zapomnij o tym. Ze względów religijnych napoje alkoholowe są zakazane. Cóż, jeśli lubisz pić piwo późnym popołudniem, bądź ostrożny. Zgodnie z prawem, spożywanie alkoholu w Iranie jest zabronione dla muzułmanów. Nawet cudzoziemcom, teoretycznie, nie wolno pić. Są tacy, którzy ryzykują kupnem alkoholu na czarnym rynku, ale jeśli zostaną złapani, sprawy się komplikują. Więc jak się dobrze bawić? Z dużą ilością herbaty, słynnego czaj, świętego przedmiotu dla Irańczyków. Lokalnych napojów bezalkoholowych i soków owocowych, które mogą być dość egzotyczne. Jednym z najpopularniejszych jest sok z marchwi, często mieszany z lodami waniliowymi, co daje słodki i orzeźwiający napój. Może to brzmieć dziwnie, ale przysięgam, że jest zaskakujące. Istnieją również soki z granatów, arbuzów, pomarańczy i tak dalej. Irańczycy często napełniają swoje szklanki do soków posiekanymi owocami, zamieniając je w mini sałatkę owocową. Inny ciekawy fakt. Wiele domów po prostu nie ma stołu jadalnego. Dzieje się tak, ponieważ tradycją jest jedzenie na podłodze, na dywanikach i poduszkach, z obrusem lub plastikiem na środku, gdzie znajdują się talerze. Nadal rozmawiając o jedzeniu, czy znasz ten zwyczaj noszenia chleba w paczce?
W Iranie zobaczysz, że chleb jest dosłownie noszony pod pachą. Chleb jest jednym z najważniejszych produktów w kuchni irańskiej i jest transportowany w sposób, który może wydawać się niezwykły dla osób z zewnątrz. Ponieważ wiele rodzajów chleba jest dużych i płaskich, ludzie zazwyczaj noszą je bez żadnego opakowania, bezpośrednio w rękach, na ramionach, złożone pod pachami, a nawet zrównoważone na motocyklu. Może to wydawać się dziwne, ale w tym kraju jest to całkowicie normalne. Innym ciekawym faktem jest to, że nie używają noży przy stole do krojenia jedzenia. Tak, można żyć bez noża w większości irańskich potraw, ponieważ mięso jest już posiekane lub rozdrobnione i można je obsługiwać łyżką, widelcem lub kawałkami chleba. To bardzo praktyczne. Dopiero, gdy stajesz przed większym kawałkiem mięsa, zdajesz sobie sprawę, że na stole nie ma noża. Teraz, odchodząc na chwilę od świata gastronomii, porozmawiajmy o czymś, co niesie ze sobą wieki tradycji i bogactwa kulturowego. Bo bądźmy szczerzy, mówienie o Iranie bez wspominania o perskich dywanach byłoby zbrodnią historyczną. Te dywany to prawdziwe dzieła sztuki, z tak szczegółowymi wzorami, że wyglądają, jakby były malowane ręcznie. A jakość może być tak absurdalna, że niektóre egzemplarze mogą być warte miliony. Aby dać Ci wyobrażenie, w 2010 roku perski dywan został sprzedany na aukcji Christie's w Londynie za nieco ponad 6 milionów funtów. Przeliczając na dzisiejsze wartości, byłoby to około 40 milionów rieli lub około 8 milionów dolarów. Innymi słowy, to nie jest po prostu dywan, to praktycznie luksusowa inwestycja. I nic dziwnego. Produkcja perskiego dywanu może trwać miesiące, a nawet lata, w zależności od rozmiaru i złożoności wzoru. A oto ciekawy fakt. Rzemieślnicy często celowo wprowadzają drobne błędy do wzorów. Robią to, ponieważ wierzą, że tylko Bóg może stworzyć coś doskonałego, więc dywan wykonany przez człowieka nie może być w 100% bezbłędny. W rzeczywistości istnieje nawet powiedzenie, że perski dywan jest idealnie niedoskonały i precyzyjnie niedokładny. Oprócz bogactwa artystycznego, tradycja ta została uznana przez UNESCO za część ustnego i niematerialnego dziedzictwa ludzkości. A teraz, gdy znamy już wszystkie jej uroki, poznajmy drugą stronę medalu, która nie jest tak ładna. Numer 9. Kobiety, prawa i instytucjonalny macho. Bycie kobietą w Iranie wymaga elastycznego podejścia. Istnieje szereg wyraźnych i ukrytych ograniczeń, które jasno wskazują, że w kategoriach prawnych kobiety są warte połowę tego, co mężczyzna jest wart w różnych kontekstach. Na przykład w sądzie zeznania mężczyzny są zazwyczaj warte dwa razy więcej niż zeznania kobiety. W przypadku dziedziczenia córki otrzymują połowę tego, co synowie. Istnieje cała kultura, która wzmacnia ideę, że mężczyźni są obrońcami, żywicielami i opiekunami kobiet. Podczas gdy irańskie kobiety są niezwykle aktywne, wiele z nich to studentki uniwersytetów, lekarki, inżynierki itd.
Z drugiej strony, mierzą się z seksistowskimi prawami i zwyczajami, które ograniczają ich wolność. Numer 10. Dress code i policja moralności. Od czasu rewolucji islamskiej wszystkie kobiety, w tym turystki, muszą zakrywać włosy w miejscach publicznych i nosić ubrania, które maskują ich krągłości. Żadnych topów, topów z głębokim dekoltem ani krótkich spódniczek. Najpopularniejszym strojem jest ruzali, czyli chusta na głowę i manto, długi płaszcz sięgający ud. Czador, duży welon zakrywający niemal całe ciało, jest wymagany tylko w miejscach ultrakonserwatywnych, takich jak sanktuaria religijne. Mężczyźni również podlegają ograniczeniom. W tradycyjnych miejscach nie wolno nosić krótkich spodenek ani topów. Według reżimu, to wszystko jest częścią zachowania islamskiej moralności. A kto to wszystko monitoruje? Obawiany Geszti Irshad, policja moralności. Patrolują ulice i centra handlowe, wyczuleni na wszelkie potknięcia. Jeśli welon jest zbyt luźny, spodnie są zbyt ciasne lub jakakolwiek część włosów odsłania się poza to, co jest dozwolone, osoba może zostać upomniana, ukarana grzywną, a nawet aresztowana. I nie myślcie, że to tylko nudna zasada. To poważna sprawa. W 2022 roku sprawa Masi Amini, młodej kobiety, która została aresztowana i zaatakowana za rzekome niewłaściwe noszenie chusty na głowie, zszokowała świat. Przemoc była tak wielka, że nie mogła się oprzeć, a jej śmierć wywołała falę oburzenia w Iranie i poza nim. I nie chodzi tylko o dress code. Jest w to zaangażowanych o wiele więcej. Numer 11. Wszystko musi być autoryzowane przez męża. W Iranie kobiety mogą prowadzić, studiować, a nawet pracować. Ale zawsze pod pewnymi warunkami. A kiedy mówimy o kobietach zamężnych, wszystko kręci się wokół męża. Chcesz przykładu? Paszport. Jeśli mężatka chce otrzymać lub paszport, potrzebuje zgody męża. Tak, dobrze słyszałeś. Bez jego podpisu, międzynarodowa podróż po prostu się nie odbędzie. A co jeśli nie ma męża? Cóż, w takim przypadku ojciec lub inny opiekun płci męskiej przejmuje tę rolę. Teraz, jeśli mąż jest nieobecny, teść może to autoryzować. A jeśli teść również jest niedostępny, to rola może spaść na SZWAGRU zamknięte W. Innymi słowy, jeśli mąż zdecyduje, że nie chce, aby jego żona podróżowała, ona nie będzie podróżować. Dla wielu osób wydaje się to niewiarygodne. Ale w Iranie jest to część prawa, które podąża za rządową interpretacją prawa islamskiego. I na tym się nie kończy. Do niektórych prac kobieta potrzebuje również zgody męża. Teraz mam ciekawostkę. W przeciwieństwie do niektórych krajów Zatoki Perskiej, kobiety mogą prowadzić w Iranie. Ale są doniesienia o seksizmie na drogach i nękaniu przez policję, z historiami o kobietach, którym bez wyjaśnienia odbierano prawo jazdy lub zmuszano je do wysiadania samochodów z niejasnych powodów. W przypadku rozwodu szala również przeważa na korzyść mężczyzn.
Mogą się rozwieść praktycznie bez żadnego uzasadnienia, podczas gdy kobiety muszą udowodnić coś poważnego. A nawet wtedy ich prośba może zostać odrzucona, jeśli ich mąż się nie zgodzi. Numer 12. Małżeństwo tymczasowe. Saj myślisz, że widziałeś już wszystko. No to trzymaj się mocno. W Iranie istnieje koncepcja małżeństwa tymczasowego, znana również jako saj. A jak to działa? Zasadniczo mężczyzna i kobieta zawierają umowę o ślubie na określony czas. Może trwać dni, miesiące, lata, a nawet jedną godzinę. Tak, to prawda, małżeństwo z datą ważności. Najciekawsze jest to, że gdy data ważności minie, małżeństwo kończy się automatycznie, bez potrzeby rozwodu lub jakiejkolwiek biurokracji. Teoretycznie jest to ważny kontrakt religijny w ramach zasad szyickiego islamu. W praktyce historia trochę się zmienia. Rodzina kobiety otrzymuje posąg, ale ona nie ma prawa do spadku ani emerytury, ponieważ kontrakt po prostu wygasa. A teraz bądźmy szczerzy. W praktyce jest to nic więcej niż luka prawna w związkach, które w przeciwnym razie byłyby uważane za cudzołóstwo lub nawet prostytucję. W wielu przypadkach westchnienie nie jest dokładnie wyborem kobiety, ale raczej decyzją rodziny. A najgorsze jest to, że są doniesienia o rodzicach sprzedających swoje córki do tymczasowych małżeństw z powodu potrzeb finansowych lub w celu spłacenia długów. Ale co się dzieje, gdy tymczasowe małżeństwo się kończy? Sytuacja staje się jeszcze trudniejsza dla kobiet. Rozwód w Iranie może oznaczać uprzedzenia, trudności w ponownym zawarciu związku małżeńskiego, a nawet utratę praw społecznych i rodzinnych.